Wielka Rodzina. Sezon 1 odcinek 11 Wielkie porwanie Kamila.
Sebek.
Idź sobie. Idę sobie z tym, że nie jest to, że nie ma.
Wypuść mnie, nie ma mowy.
Oto on go porwał, jadę za nim. Szymku, jedź za nim. Oczywiście, sierżancie. Gdy policja jedzie za nim. Zatrzymaj się.
Ale za co?
Gówno. Czym masz problem za porwanie kogoś? Zostajesz aresztowany. Ręce do góry. W kajdany. Gdy policjanci posłali go do więzienia i do domowego sądu. Mamy go, Mietek. Dobrze, ale to pomyślimy w komisariacie, ale po sądzie. Pod ogrodowym sądem.
I to za takie porwania na Kamila po jego stronie. 5 lat więzienia.
Kamil, jesteś cały.
Tak, porwał mnie.
Jak policja go zabrała, przecież to nikt nie porwał. Więc Alberto i Kamil gadają i czekają na pociąg, to zakończmy odcinek. W następnym odcinku urodziny Wojtka.